Obchodzimy dzisiaj święto niepodległości, niepodległości naszego kraju, narodu polskiego. Jest to ogromne, ważne święto dla Polaków, dla tych wszystkich, którym ojczyzna jest bliska. Dzisiaj też ten dzień Święta Niepodległości jest taką lekcją patriotyzmu, poszanowania naszych symboli narodowych, które często w naszych domach, czyli flaga, jest wywieszana na cały rok, po to, żeby pamiętać zawsze o naszej polskości, zaznaczać naszą polskość, bo jesteśmy wolnym krajem, który nie ma się czego wstydzić, więc warto podkreślać te symbole narodowe, biało-czerwoną i uczyć tym samym nowe, młode pokolenie o tym patriotyzmie i o tej przynależności do ojczyzny.
Kruk się spuścił czarnopióry na żerdziatwę woła. Oj, żerował on niemało pośród bojowiska. Krwawą rękę trzyma w dziobie, na niej pierścień błyska. Krwawą rękę trzyma w dziobie, na niej pierścień błyska.